Moje ciało należy do mnie. To oczywiste przecież. Moje ciało należy do mnie. To ja decyduję, co z nim zrobić. Ale czy na pewno tak do końca jest? Oczywiście, że moje ciało należy do mnie. Integralność właśnie tego, że jestem osobą cielesną, że mam ciało, jakoś wyglądam, mam określone cechy, również dziedziczne cechy. To jest jakaś charakterystyka mojej osoby. I to ja decyduję, czy chcę gdzieś pójść, czy nie chcę, czy chcę coś zjeść, czy nie chcę, czy chcę się leczyć, czy nie chcę. Więc moje ciało należy do mnie. Ale proszę Państwa, tam jest dużo pytań. No bo po pierwsze, skąd ja to ciało mam? No abstrahując już od <laughs> tej podstawowej sprawy kreacji, czyli od obecności Pana Boga w stworzeniu, no to przecież życie każdego z nas zaczyna się w łonie matki. I w tym momencie to ciało dostajemy od rodziców, oni nam je przekazują. I potrzebujemy czasu, no na tym ściśle określonym szlaku rozwojowym, żeby się urodzić, aby się później dalej rozwijać, bo ten szlak rozwojowy dotyczy całego naszego życia, od poczęcia aż do śmierci. Proszę Państwa, nie jesteśmy tacy sami. Zmieniamy się z czasem, z wiekiem i to jest dla nas oczywiste. No ale niektórzy, kiedy myślą o tych początkach, kiedy jeszcze byli w łonie mamy, to tak jakby nie widzieli tych zmian, nie widzieli, że to jest pewna całość. No bo to dziecko musi tylko urosnąć, ale ono już te podstawowe swoje cechy posiada. Więc proszę Państwa, jak to jest z tym ciałem? Jeżeli ktoś z nas wpadnie na taki szalony pomysł, że opłaca mu się na przykład wyłupić zdrowe oko albo obciąć zdrową rękę, no bo na przykład będzie miał rentę. No widziałam dzieci okaleczone w Indiach po to, żeby mogły żebrać. Straszne. No ale ktoś mógłby na to wpaść. I co na to lekarz? Lekarz powinien odmówić i ma do tego prawo. O tym mówi i prawo, i kodeks etyki lekarskiej. Nie można okaleczać człowieka, nawet na jego życzenie, jeżeli jest zdrowy, no bo po prostu to jest <laughs> zbrodnia na człowieku okaleczanie jego ciała, nawet na jego życzenie. No więc proszę Państwa, <laughs> mnie tu się kojarzy, że nawet weterynarz, kiedy ktoś przyjdzie do niego ze psem na przykład i powie, że chce, żeby tego psa okaleczył, bo jemu się tak akurat podoba, to weterynarz mu odmówi.
No nie wolno w tej chwili obcinać na przykład ogonków u małych szczeniaków. Czy to dlatego, że one tak cierpią? Nie, no jest to po prostu rodzaj okaleczenia i weterynarz tego nie robi, odmawia. A może taka osoba, która zmusi weterynarza nawet trafić do więzienia, może trafić do sądu. No znam takie sprawy, gdzie było bardzo nieprzyjemnie właśnie z powodu okaleczenia zwierzęcia. A co dopiero człowieka? No ale proszę Państwa, jesteśmy... Czasami trochę myślimy powierzchownie. No bo dziecko, które się poczyna w łonie mamy, no mama mówi, ono jest moje. No tak, to jest moje dziecko. Moje dziecko poczęło się w moim łonie. Ale co to znaczy, że ono jest moje? Czy to znaczy, że jest moją własnością? Czy ja mam prawo posiadać drugiego człowieka? Czy zawłaszczenie drugiego człowieka to nie jest niewolnictwo? Czy to nie jest właściwie jakiś handel ludźmi, który dzisiaj się nasila z powodu właśnie przestępstw internetowych? Czy my możemy traktować tego małego człowieka, którego życie się zaczyna, w taki sposób, jakby był przedmiotem? No to są otwarte pytania, ponieważ dużo osób nie chce myśleć na ten temat i powiela schematy, powiela hasła, no właśnie takie propagandowe hasła feministyczno-aborcyjne. Mój brzuch należy do mnie. No ale zaraz, zaraz, mój brzuch należy do mnie oczywiście, ale dziecko, które rozwija się w moim brzuchu, nie należy do mnie, chociaż jest moim dzieckiem. I każda kobieta, która zaszła w ciążę, wie, że chodzi o dziecko i że ona tego dziecka chce albo nie chce. No nie opowiadajmy, że tu chodzi o coś takiego bardziej nieokreślonego. Chodzi o dziecko. No i w tym momencie, jeżeli ja go nie chcę, to czy ja mam prawo go unicestwić, zabić po prostu? Prawo na świecie jest bardzo różne. W Polsce tak po prostu tylko dlatego, że komuś się to nie podoba, że takie ma życzenie, żądanie, dziecka zabić nie wolno. Prawo na to nie pozwala. I są takie kobiety, są feministki, które już zaprzeczyły swojemu macierzyństwu, bo to widać na ich twarzach, że one są cierpiące, skrzywdzone, nieszczęśliwe, wrzeszczące z tego powodu. I one krzyczą, że mój brzuch należy do mnie, bo dziecko traktują jak insekt, jak jakiegoś wroga, który ją zaatakował i uważają, że mają prawo się bronić, bo to dziecko ją zaatakowało. Ona tego nie chce. Ale proszę Państwa, żeby się dziecko poczęło, to trzeba najpierw, no, <laughs> w cudzysłowie, udostępnić swoje ciało. Czyli musi być kontakt seksualny.
No, zupełnie osobną kategorią jest kwestia gwałtu. No, ale też musi być kontakt. Ktoś kiedyś w Sejmie powiedział, że kobieta nie jest wiatropylna. Dużo osób się z tego śmiało, ale tak naprawdę dziecko ma i mamę, i tatę. I powstaje na łączu ich miłości. W każdym bądź razie tam miłość być powinna, taka prawdziwa, głęboka, a często jej nie ma. No i proszę Państwa, kobieta mówi, że mój brzuch należy do mnie. I przychodzi z takim banerem na przykład na jakąś manifestację. Od czasu do czasu to widzimy. No i jej się wydaje, że ona ma rację, bo jej brzuch należy do mnie. Do niej. Proszę Państwa, oczywiście, mój brzuch należy do mnie, ale dziecko, które rozwija się w moim brzuchu, w mojej macicy, nie należy do mnie. Ono może być innej płci, no bo przecież możemy mieć w swoim łonie synka. Jest innej płci. No ale może być też tak, że jeżeli się przyjrzymy, to to dziecko jest absolutnie unikalną istotą ludzką, która ma swój własny kod genetyczny, zupełnie inny od kodu genetycznego mamy. I jest niepowtarzalne. Więc nie możesz mówić, że to dziecko jest kawałkiem twojego ciała i twojego brzucha. Ono tylko korzysta z wynajętego lokalu i liczy na to, że otoczysz je miłością. Proszę Państwa, te hasła, że mój brzuch należy do mnie, one się pojawiają właśnie w taki sposób bardzo niejednokrotnie agresywny. Ale fakt, że kogoś się nie chce, to jeszcze nie znaczy, że należy go zabijać. Wystarczy trochę poczekać. Można dziecko oddać do adopcji. Można je pokochać, kiedy się je przytuli. Tak bardzo często się dzieje. Nawet jeżeli matka zobaczy, jak dziecko rusza się na obrazie ultrasonograficznym, no to niejednokrotnie budzi się w niej mama i nagle zmienia się nastawienie, bo przecież to jest żywe moje dziecko, a ktoś jej wmówił, że to tylko zlepek komórek. Nie, proszę Państwa, to nie jest tylko zlepek komórek. Każda tkanka tego dziecka jest inna niż tkanki, komórki matki. I ta mama, która krzyczy, że jej brzuch należy do mnie, też kiedyś zaczęła w łonie swojej mamy. I też była taka malutka i też szła przez ten swój szlak rozwojowy. Gdyby się nie urodziła, dzisiaj by jej po prostu między nami nie było. Więc proszę Państwa, inne ciało. Moje ciało i ciało mojego dziecka. Moje ciało i ciało drugiego człowieka.
No, są tacy, którzy uważają, że można to dziecko zabić i nazywają to enigmatycznie aborcją. Aborcja to rodzaj poronienia. Sztuczne poronienie się nieraz mówiło. No i w tym momencie to dziecko nie ma szans. Ale proszę Państwa, zostają ślady. To nie jest tak, że istnieje coś takiego jak bezpieczna aborcja. I to się non-stop powtarza, również w tych hasłach o własnym brzuchu, że aborcja jest bezpieczna, kiedy jest legalna. No proszę się chwilę zastanowić, czy jeżeli na przykład palenie papierosów szkodzi, bo może powodować raka, to jeżeli to zalegalizujemy, nikt nie będzie nic mówił, to będzie bezpieczniejsze? Czy jeżeli zalegalizujemy fakt, że ktoś gwałci kobiety, bo lubi, i zalegalizujemy, to nie będziemy się czepiać, to będzie to dobre i będzie to przynosiło, no, <laughs> jest to rzecz nie do pomyślenia. A dlaczego? Dlatego, że to jest złe. I mówienie, że dziecko rozwijające się w łonie matki jest jej brzuchem, pozbawianie go osobowości, godności ludzkiej jest po prostu złe, jest nadużyciem. No a jednocześnie unicestwia to następne pokolenie, którego w tej chwili rodzi się coraz mniej. Ale proszę Państwa, tak jak mówiłam, matka, która podejmuje decyzję o tym, że chce się pozbyć swojego dziecka i dokonuje aborcji, zawsze za to płaci. I o tym się bardzo mało mówi. Dzisiaj u nas praktycznie nie pojawiają się żadne artykuły na ten temat. Młodzi o tym praktycznie nie wiedzą. Ale słychać na przykład takie określenia: łyknij sobie tą pigułkę, ona przyjdzie anonimowo, no i nie będzie żadnego problemu, to jest bezpieczna pigułka, łyknij sobie tą bezpieczną pigułkę. Proszę Państwa, ona jest niedozwolona u nas w Polsce, dlatego że jest niebezpieczna. Znane są przypadki, i to wcale nierzadkie, że kobieta dostaje krwotoku, najrozmaitszych powikłań. Nawet nie zastanawiamy się nad tym, co to może powodować, no ale za to się płaci. No a czasami nawet następuje śmierć matki. Tylko te przypadki są chowane pod dywan. Lepiej, żeby nikt o nich nie wiedział. W związku z czym zawsze się coś wymyśli, że była inna przyczyna, choroby towarzyszące jakieś. Nie mówi się, że przyczyną była aborcja. Wszystko jedno, czy legalna, czy nielegalna. Mi się przypomina taka piękna, młoda dziewczyna, która w Argentynie chodziła na takie właśnie marsze, gdzie było dużo wrzasku i gdzie te feministki żądały, żeby wprowadzić bezpieczną aborcję, no i też farmakologiczną i każdą inną, żeby one mogły być wyzwolone, bo to jest ich prawo.
No i przepchnęły. Faktycznie zostało to zalegalizowane. Niedługo potem dziewczyna zaszła w ciążę, bo przestała zwracać uwagę, co się dzieje. No i wydawało jej się, że temat został zamknięty, więc poszła do szpitala, zażądała środków farmakologicznych, dostała je. Po 3 dniach trafiła do szpitala w bardzo ciężkim stanie, do innego szpitala, gdzie robiono wszystko, żeby ją uratować i zmarła. Zmarła, bo uwierzyła, że aborcja jest bezpieczna, że to jest kwestia tylko i wyłącznie ideologiczna, że ci, którzy mówią nie rób tego, to są jacyś nawiedzeni, nie wiem, katolicy, którzy działają właśnie z powodów religijnych i ograniczają jej prawa. Nie przyszło jej do głowy, że ona może za to zapłacić najwyższą cenę, czyli po prostu umrzeć. Krwotoki, konieczność trafienia do szpitala, gdzie ratuje się życie takich kobiet, problemy z krążeniem, bo z tą pigułką aborcyjną podaje się również środki bardzo silnie skurczowe, które są niebezpieczne i mogą, prawda, zastopować krążenie, mogą powodować różne dodatkowe powikłania. No a ja ostatnio czytałam artykuł, że większość tych firm, które sprzedaje pigułkę aborcyjną, zamawia ją w Indiach, w takiej fabryce, która w wypadku wielu leków nie trzymała standardów. W związku z czym, jeżeli zamawiasz taką tabletkę przez internet czy przez telefon i ona przychodzi do ciebie anonimowo, to zastanów się chwilę, czy wiesz, co ci przysłano. Czy wiesz, co chcesz zażyć, czy to coś spełnia standardy i w ogóle jak to działa, co to w ogóle jest, ponieważ nikt za to nie ponosi odpowiedzialności. W związku z czym trzeba sobie uświadomić, że cała ta sprawa jest w takiej otoczce walki ideologicznej kosztem kobiet. Kosztem kobiet, bo to kobiety za to płacą, no i ich dzieci, które po prostu giną. Także proszę Państwa, mój brzuch należy do mnie, ale nie mój brzuch, moje dziecko, to nie jest mój brzuch. Jeżeli moje ciało należy do mnie, to ciało mojego dziecka do mnie nie należy. I w tym momencie nie moje ciało i nie mój wybór. Ono należy do tego małego człowieka, który się tak dynamicznie rozwija, jest na swoim szlaku rozwojowym i który też ma prawo do swojego ciała. No ale proszę Państwa, widzimy, jak to wygląda. Następuje walka ideologiczna. Nie dajmy się zmieść. Nie dajmy sobie wmówić, że to jest bezpieczne dla matki, dla kobiety, że to jest tylko i wyłącznie kwestia, no, jakichś tam zakazów, niepotrzebnych nikomu. To po prostu są absolutne kłamstwa. I takich kłamstw jest dużo. Mówi się też, że aborcja ratuje życie matki. Proszę Państwa, no zastanówmy się chwilę. Czyje życie tak naprawdę kończy aborcja i jak bardzo jest niebezpieczna dla matki? Farmakologiczna kilkakrotnie bardziej niż ta tradycyjna, chirurgiczna, a jedna i druga niesie ze sobą olbrzymie ryzyko. Tylko że proszę Państwa, jeżeli matka nie otworzy swojego serca na dziecko, jeżeli obejrzy je chociaż jak się rusza, jak macha nóżkami na USG, i jeżeli ona sobie wmawia, że ona nie ma wyjścia, bo jakieś wyjście zawsze jest, i mówi, że ma wybór i pewnych rzeczy żąda, to po prostu dogadać się trudno, ponieważ w tym momencie nie działa to, co jest największą siłą. Siła miłości. Miłości do dziecka, któremu ta miłość jest niezbędna do życia. Więc otoczmy nasze dzieci. Dzieci te, które tego tak bardzo potrzebują, tą wielką miłością uczmy tego, że takie małe, przepiękne, śliczne, rozwijające się w łonie matki dziecka, każde, niezależnie od tego, jak zostało poczęte, powinno być tą miłością otoczone. A ja, proszę Państwa, zapraszam Was na naszą stronę internetową www.hli.org.pl. Ta strona została zaatakowana, to znaczy została zaatakowany cały nasz system komputerowy, bo mamy własny, już 17 lipca. My mamy zarchiwizowane wszystko, ale system trzeba odbudować, na to potrzebny jest czas i środki. Także bardzo dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają dla tej sprawy. No i znikły nagle z Google tysiące świetnych naszych artykułów tłumaczonych z różnych dobrych czasopism z całego świata. No w tej chwili kończymy już pracę, bo przez ten czas umieściliśmy taką stronę zastępczą, gdzie umieszczaliśmy pewne rzeczy na bieżąco. Natomiast w środę, właśnie dzisiaj, będziemy włączać nasz system już na nowo, według nieco innego opracowania i mamy nadzieję, że będzie na tyle chroniony, że nie będzie tak łatwo go zniszczyć. No a proszę Państwa, kto człowiek zrobił, to człowiek zniszczyć może. W związku z czym starajmy się, żeby tej wojny cybernetycznej, którą w tej chwili mamy, nie doświadczyć na sobie, żebyśmy mogli mówić po prostu prawdę. Także zapraszam. Proszę też zwrócić uwagę, że linki, które były na tej stronie zapasowej, jeśli Państwo gdzieś to sobie skopiowali, no to one nie będą chodzić. Trzeba będzie wejść na tą informację jeszcze raz i sobie to poprawić. No ale To są drobiazgi. Tych linków nie ma tak dużo. Czasami no po prostu odwołujemy się do pewnych informacji, które już wcześniej były opracowane, żeby bogatszy materiał był do zaoferowania dla osoby, która się tym interesuje. Zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia.